Strony Kapitan Bobelo. W dzisiejszym odcinku gramy w Clash of Clans, nową gierkę na kanale. I jak widać, mam tu lagi, co mnie bardzo potwornie wkurza. I widzowie, wiecie co? W dzisiejszym odcinku ch- y, chcę wam zaprezentować kilka rzeczy związanych z Clash of Clans. Kilka różnych rzeczy. Co jest? Ile ja mam kopalni? Jeden, dwa. O nie, bo tutaj nie ma. I piszcie w komentarzach, czy taka baza jest fajna. Bo mi się wydaje, że nie jest najgorsza. Ale dla mnie się liczy też wasza opinia. Bo jeżeli ktoś z was bardzo dobrze gra w Clash of Clans, no bo ja nie jestem jakiś taki mega pro. Piszcie w komentarzach, czy taką bazę można ulepszyć na ósmy, czy murki, nie wiem, poulepszyć. Nie, z murkami to nie, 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 nie. I tego też nie, bo to szesnaście godzin się robi. I dlatego nie, nie chce mi się aż tyle czekać. Mm, nie wiem, tych nie będę ulepszał, bo mi się zbytnio w życiu nie przydadzą. To i to najlepiej mi jest ulepszać i murki na ten fioletowy. Na ósmym sobie wszystkie ulepszę, o na ten. Hmm. I teraz by wypadało zaatakować, ale jak widzę armię. O nie. Mam za słaby internet. Czekajcie, widzowie, za chwilę to ogarnę. Dobra, widzowie, jestem. Y, ale dalej mam słaby internet. Jedna kreska za... Jak to się dzieje, że mam internet w swoim domu, a mam jedną kreskę zasięgu? Dobra, widzowie, muszę jeszcze raz to... Dobra, widzowie, jestem dalej, mam te okrutne lagi, ale co mnie to? Przepraszam, jeżeli będziecie słyszeli takie sumy, poczekajcie. Bo poduszka na mnie upadła. Okej. Tu teraz można poulepszać. Bo teraz sobie poulepszam te kopalnie na chyba dziesiąty, nie wiem, dziewiąty. I wiedziałem, że to się będzie robiło go, yy, ten, ten, no za dwadzieścia, bo sobie to obliczyłem. Ja używam takiego składziku. Za ich dwadzieścia, raz pięć, kilka ich, dwa ich, ich. I ta armia mi się tworzy.
Gdzie ja mam to od potek tutaj? I ulepszam. Ja nie wiem, czy to będę ulepszał, bo tamten raid w sumie by mi się przydał, ale to mega dużo kosztuje. A ja, myśl, a ja na, myślałem nad tym, czy wiecie czego nie zrobić? Nie ulepszyć tego na smoki. Piszcie w komentarzach, czy opłacałoby mi się to ulepszyć na smoki. Bo jak widzicie, mam milion kropel i by mi wystarczało chyba na inne armie. O, to dużo jeszcze bardzo kosztuje na Walkirie, ale to od ósmego. No i nie myślałem, czy tego ulepszyć, bo Barbar Kinga no na takim levelu to na drugi to by się przydało. Skoro dwanaście tysięcy to ja mogę, a to nie. I karnet się kończy za dwadzieścia godzin? Już, tak szybko? Piszcie, do jakiego klanu się dołączyć, to się dołączę. Hmm. Hmm. Co tak pierdnęło? No. <laughs> To on pobiegł. A ja się zastanawiam, co tak pierdnęło mi na odcinku. <laughs> Przepraszam, że tak się śmieję. To mm, było śmieszne, dobra. O, jakieś oferty. O, to jest milion tych kropel. O, jeszcze ta miksturka i te książki. Do czego służą książki? Piszcie w komentarzach. Nie wiem. trzydzieści do murku. To. I to dziesięć tysięcy. dziesięć milionów kropel. Spoko oferty. Ale ja przemyślałem to i bierzemy smoki. Ale nie wiem, nie wiem, po prostu nie wiem. Bo jakby tam to by mi się przydało do robienia, a dragony to ja też będę używał. Patrzcie, jakie one mają damage. Biorę dragony. Mm, nie wiem, czy to kliknąć. Widzowie, piszcie teraz w komentarzach, czy to klikać, a ja klikam. Dobra, poleciało. A tak to nie mo... A nie, ta armia mi się będzie robiła. Hmm. No, będzie mi się robiła. Hmm, dragoniki będą, a później dopiero Pekka. P E K K A.
Wiecie co? Próbowałem tutaj coś ugrać, ale nie wiem. Gdzie jakie to jest tutaj porąbane? Barbar Kingiem jednym nie mogę tutaj wygrać. A co mówić o dwóch Barbar Kingach? Nie no, wtedy to bym wygrał. No znowu internet jest zły i nie daje nam pokazywać wszystkiego. A, okrzyczy ten internet, albo zaraz pójdę i go walnę z łuba i będzie działało lepiej. Działaj, działaj, działaj internecie, bo ja ci tak mówię, działaj, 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 działaj. Widzicie, działa, jak ja mówię. Dwa Hog Ridery, jeden Barbar King. Przydałoby się tutaj zaatakować. To by była bomba, to by było wszystko przewidziane. Tu, to jest wypełnione bombami. Ja wam mówię, widzowie, to jest wszystko wypełnione bombami. Za taką bazę tylko dwadzieścia tysięcy i sześć tego. Kafli, malutko. Ile procent rozwalił taki Barbar King takiej bazy? Leciek dwadzieścia trzy. To jest zastawione trapami. A nie mówiłem wam, to jest zostawione trapami. Widać, to jest zostawione trapami. Teraz to wystrzeli i mi go zniszczy. Nic nie mówiłem. Nie no, nie będę używał Hog Riderów, ale to <laughs> dziesięć kafli za nic. No ładuj się szybciej, bo ja już wydaję dziwne dźwięki. Okej, widzowie. Mm. Piszcie w komentarzach, co wy byście chcieli na święta, bo zbliżają się święta. A, a ja na święta bym różne rzeczy chciał, na przykład nagrywarkę. Nie, to był żart. Nie będę nagrywał twarzy. Dopiero gdy będę miał osiemnaście lat, a to jeszcze długo potrwa. Chyba długo potrwa. Może to dlatego, że mam mało lat. No, chyba dlatego.
Hmm, porównać tamtą bazę do tej bazy. Tamta lepsza. Patrzcie, pyk, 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 pyk. A wiecie co, widzowie? Mój przyjaciel ma o tego pana. Kolema, kolema, golema, kolema. A tu on się rozdwaja na dwa. To jest jego super atak. O, Tin Hub, a Lava Hunda. To się rozdwaja na taki mały, to zadaje po trzydzieści damage'a. A pani Walkiria nie ma czegoś takiego? A pan Smok? A pan Pekka? Ty coś masz? Ty się na coś to małego, to, to ma pięćdziesiąt damage'a? Co? To ma pięćdziesiąt damage'a? To małe... Co to jest? Ty jesteś pro, bo ty używasz sobie super ataków. To, to jest moc. Zajmuje dużo miejsca, ale to jest moc. Hmm. Napiszcie w komentarzach, yy, do jakiego klanu się dołączyć, bo ja szukam teraz klanu. Na przykład do takiego, nie wiem, klanu Polska. O, fajny. K trzy P X. Co? Może R U Koson? Co? Nie umiem czytać. A dołączę się do niego. O, o. Nigdzie nie było pisane. A to już było grane. Ale rymowane. No ale gości tutaj porobili. A, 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 a. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Mm. Ty mi, gościu, nie pasujesz. Bo ciebie nie zaatakowali. Jeżeli się nie mylę, on ma chyba piąty Town Hall. Hmm. Nie wiem, czy bym go nie porobił pięcioma Hog Riderami, jednym Wizardem. Albo od razu jednym <laughs> Wizardem. To jest dziesiąt. Okej. Chcę zobaczyć, jak go pokonali. Jednym Wizardem. Jed... Ja tu was proszę o jednego Wizarda, a wy? Mm, miał Dragona, to bym go nie pokonał. Jaki to ma damage?
Jaki ten Baby Shark ma damage? Oje, ja tym będę grał, ja tym będę grał. To jeszcze na boki. Nie, ja tym będę grał, ja tym będę grał. Nie śpiewajcie, bo i tak nie umiecie, jeny. Trochę szybciej. Ale ciota wystawił wszystkie walki. Nie, bo całą armię się na tym zużywa. Ale czemu on atak... Najlepsza osoba pewnie z ich teamu atakowała takiego... Taką ciotę! Co jest? Hmm. Tak, to była ciota. Ej, a co się dzieje, jak się kupi czegoś za dużo w tej grze i nie będzie miało się tyle na zbiornik, ale za pieniądze się to kupi? Nie będzie się wam mieściło w zbiorniku. Co wtedy? Nie wiem. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, a więc się żegnamy tym akcentem lagowym. No może się jeszcze nie żegnamy. A ja chcę zobaczyć mapę i pooglądać inne nuby. Dobra, jednak internet mi na to nie pozwala, więc do widzenia.